Cześć, z tej strony Miksela, a dzisiaj otwieram nową serię Co powstanie z i czy da się to zjeść. Jeszcze jedna informacja. Jeżeli chcielibyście, żebym podpięła Wam do komentarza serduszko, napiszcie mi hashtag #LifeMiksela1, a ja jak najszybciej postaram się podpiąć Wam do tego serduszko. Więc dzisiaj będziemy mieszać różne składniki, zaraz je Wam pokażę i zobaczymy, co powstanie z tego i czy da się to zjeść. No, tak jak sama nazwa mówi. Więc już bez dalszej zwłoki zaczynajmy. Przygotowane mamy dzisiaj 12 takich składników, które będziemy mieszać. W tym tak, mamy przecier pomidorowy, o taki, wodę, płyn do mycia naczyń, oj, pieprz, kaszę, trochę budyniu, ale bardzo malutko, oj, sorki, trochę cukru, trochę soli, o. Mamy też cytrynę, chociaż wiem, nie wygląda to jak cytryna, ale uwierzcie mi, to jest cytryna. Mamy, oj, tutaj jest więcej tego, mamy żurawinę, ziemniaczki i pokruszone łupinki od pestek dyni. Tak chyba tego tak nie widać, ale o tak to wygląda. Dobra, to chyba zaczynamy. Bierzemy najpierw wodę i wlewamy. Ja na oko to wlewam, bo ogólnie nie wiem, co z tego powstanie przecież i nie wiem, o, trochę za dużo tego. Ojejciu, jejciu. Odlejemy trochę, bo na razie nie chcę, żeby było za dużo. Dobra. Dodajemy troszkę przecieru, takiego. O nie! Zapomnieliśmy o łyżeczce. Nie. No nie, tutaj tak trochę jest. To najpierw dodamy troszkę tego budyniu. Wszyściutko. Ma taki tylko do zapachu, czy tam do posmaku. Teraz damy ten przecier. O. To jest trochę już takiego płynnego, ale jeszcze wydrapię. Bo jego tutaj jest dużo dość. Ale ja się strasznie cieszę tym pomysłem i strasznie cieszę, że i nie mogę się doczekać, co z tego wyjdzie oczywiście. Ale wątpię, żeby to się dało zjeść. Chociaż może.
Dobra, chyba wszystko. Uuu, czerwony bardzo. Oj, sorki. O, o. Odstawię już to na bok. Woda się może jeszcze nam przydać. Dobra. Teraz pomieszam. To jest takie czerwono-pomarańczowe. Pomarańczowe chyba bardziej, jak tutaj widać. Teraz dodamy dla ładnego zapachu trochę płynu do naczyń. Ok. Nie wiem, ile tego tutaj dać. O, płyn. Ale ładny kolor ma. Dobra. Jakby coś jeszcze dodam. O! Fuj. Myślałam, że ten płyn do naczyń trochę zabije smak tego przecieru. <laughs> Nie zabił. Śmierdzi jeszcze bardziej. Dobra. Damy więcej. Uuu. Dobra, tyle wystarczy. Znów mieszam. O, no to tak teraz wygląda. Trochę pociemniało, ale nie aż tak bardzo. Teraz dodamy troszkę cytrynki. Uuu, lej się. To nie jest takie proste. O matko. To jest strasznie... A nie, tu jest dużo tego soku nawet. Okej, na razie tyle. O, ale fajnie pachnie cytryną. Serio. Teraz dodamy troszkę cukru. Tutaj macie. O. Ale na razie tylko troszkę. Bo zobaczymy, czy to w ogóle się da zjeść. Dobra. Dodamy jeszcze trochę tych wow. Łupinek od... Wow. Sorki. Dodamy trochę od pestek, dodamy trochę łupinek od pestek dyni. Tutaj wsypuję. Na razie też trochę tego daję, bo nie chcę na razie za dużo wszystkiego tak. Dobra, mieszamy. Ok, to wygląda tak, pływają obrzydliwie łupinki. Te, sorki, łupinki, no tak. Łupinki. I dodajemy łyżkę soli. Całą łyżeczkę soli. Ojej, ja tego nie zjem. Ja tego na stówę nie zjem. Dobra. O, czekajcie, ja pójdę po jeszcze jedną miskę. Bo to będzie nam bardzo potrzebne.
Dobra, dobra, już jestem, już jestem. Jestem i biorę ziemniaczki. Nasze ziemniaczki. Wsypuję je, no dobra, tak wrzucam je do tego czegoś, tej naszej mieszanki. Odkładam na chwilę tą naszą łyżkę. Dobra. I widelec. Będę gniotła te ziemniaki. O fuj. Strasznie obrzydliwie. O, ja się boję, ja tego nie chcę robić. O fuj. Ble. Wszystkie ziemniaczki zostawiam, dobra. I wezmę znów naszą łyżeczkę. To wygląda mniej więcej tak, tylko że tu są, jak wezmę trochę na łyżkę, takie kawałki tego ziemniaka. Fuj. Ojeju, jeju. I czemu ja się na to zgodziłam? Teraz wrzucę żurawinę. Oj. Co tutaj mam? Okej, no ta żurawina może być. Dobra, teraz dodamy trochę kaszki. Weźmiemy suchą łyżkę. Na razie tyle bierzemy. I jeszcze trochę tyle. I może jeszcze tyle. Chcę, żeby dużo było tej kaszy. Dobra. Tak ogólnie wyglądała, jak już wcześniej widzieliście. Dobra. O fuj, mieszamy. Dobra, to teraz dodajemy najgorszego pieprzu. Fuj. Ach. O matko, jak to pachnie pieprzem, strasznie. Ja nie mogę. Dobra, wygląda to tak. Obrzydliwie. I dodajemy jeszcze płynu, bo mam nadzieję, że chociaż trochę zabije zapach tego przecieru i całej reszty. Dobra. Bardzo mi się też podobało wtedy, kiedy był zapach tej... O fuj. O matko. Zapach tej cytryny. Dodamy go więcej. Dobra. O, mój widelec. O, żeby tutaj były te kawałki. Och. Tutaj z niej trochę wydrapię. Dobra. Tyle wystarczy. O matko. A po dolaniu tego płynu zielonego do naczyń, to się stało takie zielone. Fuj. Strasznie, naprawdę, ble.
Pachnie to, o fuj, strasznie. Trochę pachnie tą cytryną, trochę pachnie przecierem i tą, ta kasza tak nie pachnie, ale pieprzem pachnie. Chyba najmocniej tą cytryną. To bardzo dobrze. Właśnie chcę, żeby pachniało cytryną. I jeszcze sorki za te hałasy, ale akurat remont jest, więc sorki. Dobra. O rany. Dobra, dużo tej cytryny. O, trochę lepiej. Płynu nie. Dodam jeszcze trochę wody, żeby zobaczyć, czy to będzie trochę lepsze. Chociaż wątpię już. Dobra. I zapomniałam o jeszcze jednym składniku, który zostawiam na koniec. Herbata. Łyżeczkę herbaty, więc było 13 składników, bo nie zapomniałam. Dwie łyżeczki, a może nawet trzy. Dobra. 3 łyżeczki herbaty. Mieszamy znów. To jakoś nie zmieniło koloru, więc spoko luz. No i został mi ten cukier, więc wsypuję go. Może będzie trochę bardziej słodsze i lepsze. Spróbujemy. O fuj. Wykorzystałam wszystkie chyba prawie składniki. Tak, nie, wszystkie wykorzystałam, wszystkie składniki. Co ja gadam, wszystkie prawie. Prawie wszystkie. Tu mam taką pianę. Dostała piana taka i jest taka piana tutaj ogólnie. Od tego płynu oczywiście. I ja myślałam, że to właśnie tym płynem tak będzie ładnie pachnieć, bo ten płyn ogólnie ładnie pachnie. Nie wiem jak, nie mogę określić tego zapachu, ale ładnie pachnie. No i myślałam, że nim będzie pachnieć. A teraz wącham i już przestało pachnieć cytryną i pachnie obrzydliwie ziemniakiem. Fuj, naprawdę. Ziemniakiem strasznie pachnie. Ja nie chcę tego próbować, naprawdę. Fuj. Jeszcze raz. Fuj. Dobra, więc chyba czas na naszą próbę. Próbę smaku. Ojejciu, jejciu. Czemu się na to zgodziłam? Be. Dobra, wezmę kawałeczek z takim ziemniakiem. Ojeny. Uwierzcie mi, to pachnie obrzydliwie. Dobra. Bierzemy taką łyżkę i próbujemy. O! O! Fu! Strasznie, muszę popić. O matko.
O fuj. Zjadłam. Fuj. Jest koszmarny. O matko. To tak strasznie teraz smakuje tym płynem i ziemniakiem. Fu. <laughs> Nie wypiję już więcej tego obrzydliwego czegoś. <coughs> Fuj. Więc odkładam to na drugą część. Znaczy na bok i mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie i oglądajcie mój kanał. Napiszcie mi, czy chcecie więcej takich obrzydliwych filmików. No więc to chyba na tyle. To pa!